W naszym domu nie ma już momentu, żeby, żeby tutaj remisować. Trzeba wygrywać, żeby liczyć się w walce o bezpośredni awans do Ekstraklasy. Rozpoczęli to spotkanie w niebieskich koszulkach, niebieskich spodenkach. Dzisiaj grający piłkarze Miedzi Legnica.
Nieco bardziej do środka.
Alfaro do środka, nie przejął piłki Rodado. Teraz próba bezpośredniej gry w wykonaniu piłkarzy Miedzi Legnica i Uryga oraz Wiktor Bogacz w pojedynku. Bogacz wpada w pole karne. Bogacz! I Raton broni Wisłę Kraków.
Ale kapitalnie, nie wiem, kto podawał tą piłkę, ale chyba Hartherz z lewej strony. Poproszę, to jest Hartherz.
Tak, to był, to był Florian Hartherz.
A tak, ale tu ten pojedynek szybkościowy wygrany przez Bogacza, no doskonale. Tutaj jeszcze wszedł przed Alana Urygę, natomiast potem zabrakło tej zimnej krwi. Jest to młody zawodnik i tu faktycznie zabrakło takiego.
Rodado tego rzutu wolnego nie odda. Angel Rodado, poprzeczka! Ratuje Jakuba Mądrzyka. Milimetry. Tutaj strzelił przepięknego gola.
Ładnie Mądrzyk praktycznie nie zareagował, on tylko spojrzał się na piłkę, która zmierzała, no wydawało się przez moment, że do bramki.
Angel Rodado na wiosnę, chociaż no, właśnie ta kwestia bramki ze Stalą Rzeszów jest dyskusyjna, czy ją strzelił Rodado, czy Marc Carbo. Ostatecznie zapisana Carbo, ale o tym może za chwilę, bo jest szansa dla Miedzi. Czy będzie bramka? Nie ma! Interwencja Bartosza Jarocha. Sytuację Kostki, a także Antonika. Odskoczyła piłka Antonikowi i wykorzystał to Jaroch.
Właściwie tak się zastanawiam w tej sytuacji, chyba Antoni chciał tą piłkę przyjmować po prostu.
Legniczanie, że trzeba uważać na te stałe fragmenty G K S-u Tychy. Wisła nie jest aż tak groźna, jeśli chodzi o ten aspekt, no ale, ale zobaczmy, co teraz zrobi Krzyżanowski. Dośrodkowanie, szansa dla Koleja. Jest uderzenie, Sobczak, dobitka i gol! jeden do zera Wisła w dziewiętnastej minucie, ale...
No to jest chorągiewka w górze. Tutaj asystent arbitra podniósł, zasygnalizował pozycję spaloną.
No właśnie.
Ale będzie to pewnie sprawdzane.
Trwa. My zobaczmy na to, co tu się stało w polu karnym. Kolej i faktycznie, jeśli to on oddawał strzała, tak było, to, to Sobczak był na spalonym. Jeszcze interweniował Mądrzyk. No i on jest pierwszym wyborem trenera. Dzisiaj Karolina na prawej stronie, a teraz przejmuje Wisła Kraków. Dużo miejsca ma Kacper Duda, uderzał prawą nogą. Chyba chciał to technicznie strzelić Kacper Duda, ale
Się lepiej przyłożyć do tego uderzenia. Jeszcze jeśli chodzi o siłę tego strzału.
Miedzi. Mówił o tym trener Bella przed tym spotkaniem. Nie wyszła piłka poza boisko i jedzie z nią w kierunku pola karnego Baena. Pędzi Alfaro, pędzi również Krzyżanowski. Baena sam do środka, wybrał najgorzej jak tylko mógł.
A w zasadzie zagrał w ciemno i powinien podnieść głowę w tym momencie Angel Baena. Tomasz Kwiatkowski jeszcze czeka z zakończeniem pierwszej połowy, ale teraz już wziął gwizdek w usta, odgwizdał po raz ostatni w tej pierwszej części. O, nie ma Duda szczęścia, jeśli chodzi o te mecze ligowe i zdobycze bramkowe. Tymczasem Miedź Legnica z rzutu rożnego. Jest uderzenie z dystansu, Alvaro Raton pewnie łapie piłkę.
Natomiast to uderzenie, no trzeba przyznać, tutaj Iwo Kaczmarski no złożył się kapitalnie do tego strzału.
Kapitalnie.
To nie była łatwa piłka. Ładnie zamknął przede wszystkim tą piłkę.
Ale może wejdzie już przy prowadzeniu Wisły Kraków, bo pędzi atak Białej Gwiazdy. Bregu! Strzał z dystansu broni Jakub Mądrzyk. Bułka z masłem dla Mądrzyka, ten strzał Daviego Bregu.
Nie. Wprost dobrze ustawionego Mądrzyka.
Kolej. Może w drugie tempo zaatakuje Wisła. Dawid Szot w polu karnym Rodado. Dośrodkowanie lewą nogą. Chyba nie tak to chciał zrobić Davy Bregu, ale jest Jaroch. Jaroch w polu karnym, może on teraz dobrze dośrodkuje. Jest uderzenie, gol! jeden do zera Wisła! Angel Rodado z przełamaniem!
No i czekaliśmy na to dokładne dośrodkowanie. To jest z bocznego sektora boiska. Popisał się tym wszystkim Jaroch, natomiast czekał, czekał właśnie Rodado. Wiemy dobrze, że on jest bardzo niebezpieczny w polu karnym przeciwnika i tu tak jakby sobie ustawiał też y, obrońcę w odpowiedni sposób, a potem po prostu zaatakował tą piłkę rzucona właśnie przez Jarocha.
Ale jaka cieszynka też Angela Rodado, czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. E, Zabrał telefon człowiekowi od social mediów i zrobił sobie selfie. No a my patrzymy na tę bramkę. Świetnie wyszedł w powietrze na piątym metrze, ale ładna też klepka, naprawdę szkoleniowa ta akcja Wisły Kraków w polu karnym.
Tak, ale to miękkie dorzucenie piłki przez Jarocha i potem też Karolina się nie popisał, bo tam był bardzo blisko przecież Rodado, ale ten tak jakby sobie ustawiał obrońcę w odpowiedni sposób, a potem w idealnym momencie piłkę zaatakował. No i to...
To wysoko, także już, już grają jeden na jeden. No niedokładne są te dalekie podania piłkarzy Miedzi Legnica, a to jest woda na młyn dla Wiślaków. Michał Żyro tym razem utrzymuje się przy piłce. Jest kontuzja Michała Kostki. My to widzimy, ale kontynuuje grę Wisła Kraków. Szansa na drugiego gola dla Rodado! Angel Rodado dwa do zera Wisła! A więc Biała Gwiazda dzisiaj z trzema punktami po dwóch golach Angela Rodado.
I Rodado był tam, gdzie powinien być. I też to uderzenie po prostu, no bardzo dokładne w boczną siatkę w kierunku dalszego narożnika, choć w pewnym momencie wydawało się, że ta akcja nie będzie zakończona bramką.
No i zobaczmy, jak cieszą się kibice Białej Gwiazdy. Cierpiał bardzo mocno Kostka w tej sytuacji, ale oczywiście Biała Gwiazda tę akcję kontynuowała bez skrupułów. Wykończył to Angel Rodado. Niezwykle precyzyjne uderzenie.
Zobacz, jak to czasami też trochę szczęście jest potrzebne, bo to zagranie tak naprawdę przeczytane przez Kaczmarskiego.
Kończy to dzisiejsze spotkanie Tomasz Kwiatkowski. Wisła długo nie mogła przełamać tej twierdzy, którą dzisiaj pod własną bramką założyła Miedź Legnica, ale wreszcie Angel Rodado w siedemdziesiątej dziewiątej minucie przełamał niemoc drużyny z Krakowa. Otworzył wynik, a w doliczonym czasie ten wynik ustalił hiszpański napastnik.